Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór i szczęść Boże. Witajcie w nowym roku liturgicznym i nowych raniuszkach. Jak zawsze będą one oparte o jedno słowo i oczywiście jedno krótkie, proste wyzwanie do wykonania, żebyśmy nie przyspali tego czasu, tylko żebyśmy od razu, skoro świt, startowali do tego, żeby przybliżać się do nie tylko paruzji, ale do Bożego Narodzenia. A skoro o paruzji mowa, bo też w oparciu o takie słowa jak paruzja będą oparte te tegoroczne raniuszki. To znaczy, każdego dnia będzie słowo, ale nie takie zwyczajne, tylko słowo zaczerpnięte z greki, zaczerpnięte z greki Nowego Testamentu i te trudne słowa będziemy próbowali je przełożyć z greckiego, trudnego, niezrozumiałego na nasz język. Więc startujemy dzisiaj z podstawowym słowem, jakim jest słowo logos. Logos, czyli po prostu słowo. Słowo, które może być też, i o takie słowo najbardziej nam chodzi, pisane przez wielkie S, ale też przez małe s, bo mogą być takie słowa bardzo ekskluzywne, wysublimowane, jak na przykład imponderabilia, ale mogą być też bardziej swojskie, tak jak na przykład śpilkolot, albo mrozi czy oddaje, czy inna gituwa. No ale przyjrzyjmy się, jakie słowa są te, które codziennie wypowiadamy, ile w nich jest rzeczywiście słów ważnych, ile ulotnych, czy rzucamy słowa na wiatr, a przyjrzymy się temu, patrząc na tego, który jest słowem przez wielkie S. Słowem, przez które wszystko się stało, słowem, w którym jest życie. Słowo ma moc. Pan Bóg, skoro przez słowo stworzył świat, to znaczy, że to słowo ma niewyobrażalną potęgę. Słowa, które my wypowiadamy, one również mają moc. Dlatego wyzwanie na dzisiaj, na ten początek Adwentu. Pomyśl o dziesięciu rzeczywistościach, które cię spotkały w ostatnim tygodniu. Dobrych rzeczach. Na początek pomyśl o dobrych rzeczach. I najlepszymi, najpiękniejszymi słowami, jakie przychodzą ci do głowy, za te dobre rzeczy, które ci spotka- które cię spotkały w tym tygodniu. Podziękuj Słowu przez wielkie S. Podziękuj Chrystusowi.